Witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tradycyjne wigilijne danie, czyli czerwony barszcz z uszkami. Chcecie wiedzieć, jak to danie zrobić? To zapraszam do oglądania. Buraki mam już obrane, teraz musimy je pokroić w plastry, tak mniej więcej pół centymetra. Musiałam zmienić miskę na większą. Buraki już pokrojone i zalewam octem jabłkowym. Dodaję 1,5 łyżki cukru i płaską łyżeczkę soli. I dokładnie mieszamy. I buraki teraz odstawiamy na kilka godzin, aż puszczą sok. Możemy te buraki przygotować dzień wcześniej. Teraz przygotujemy farsz grzybowy do naszych uszek. Potrzebujemy 50 g suszonych grzybów. U mnie to są borowiki i podgrzybki. Dodajemy liście laurowe i ziele angielskie. Zalewamy 2 szklankami wody. Możemy wcześniej grzyby namoczyć, wtedy czas gotowania grzybów jest krótszy. I nasze grzyby gotujemy około 40 minut. Ugotowane suszone grzyby musimy odcedzić. Odciskamy z nadmiaru tego wywaru. Musimy wyjąć ziele angielskie i liście laurowe. Grzyby odciskamy z nadmiaru wody. I takie odciśnięte grzyby przekładamy na deskę. Wywaru grzybowego nie wylewamy, dodamy później do barszczu. Teraz musimy grzyby drobno posiekać. Grzyby możemy zmielić w maszynce. Grzyby mamy posiekane i na razie odstawiamy je na bok. Cebulę kroimy w drobną kostkę.
Na patelni rozgrzewamy niewielką ilość oleju i cebulkę musimy zeszklić. Cebulka już jest zeszklona, więc dodajemy posiekane grzyby. Przyprawiamy solą i pieprzem. Wszystko dokładnie mieszamy. Jeszcze smażymy 2-3 minutki, często mieszając. Farsz już jest gotowy, więc musimy go ostudzić. Musimy przygotować wywar warzywny. Teraz musimy przygotować wywar warzywny. Potrzebujemy por, kilka marchewek, pietruszkę, seler i cebulę. Cebulę możemy opalić, ale to nie jest konieczne. Dodatkowo dodajemy liście laurowe i ziele angielskie. I na koniec jeszcze sól. I warzywa zalewamy wodą. I tak na średnim ogniu gotujemy 1,5 godziny do 2. Nasz wywar warzywny gotuje się już 2 godziny prawie. I do wywaru wrzucamy nasze wcześniej przygotowane buraki z tym sokiem, który powstał. Buraków potrzebujemy dużo, żeby zupa była esencjonalna.
I dolewamy wywar z gotowanych grzybów. I dodajemy majeranek. Ja dodaję na razie łyżkę. I wszystko musimy delikatnie przemieszać. I teraz gotujemy około 1,5 godziny, ale nie przykrywamy, żeby nasz barszcz nie stracił koloru. Nasz barszcz się zagotował. Teraz przyprawiamy jeszcze solą i pieprzem. I delikatnie mieszamy. Jest bardzo dużo warzyw i buraków, ciężko się miesza. I gotujemy teraz 1,5 godziny, ale pamiętaj, garnka nie przykrywaj. Teraz przygotujemy ciasto na uszka. Potrzebujemy 300 g mąki, którą musimy przesiać. Do mąki dodajemy sól i 2 łyżki oleju. Można też dodać roztopione masło. Będą wtedy delikatniejsze. Te uszka będą na Wigilię, więc robię wersję postną. Mieszamy. Mąkę zalewam gorącą wodą i mieszam na razie łyżką, a później będę zagniatać. A wody potrzebujemy 200 ml. I teraz ręcznie zagniatamy. W ten sposób robię też ciasto na pierogi. Ciasto na uszka jest już idealnie wyrobione. Przykrywam ściereczką i odstawiam na pół godziny, aby odpoczęło. Na stolnicę wykładamy nasze ciasto. Dzielimy na 3-4 części. Dwie części odkładamy, a jedną będziemy wałkować. I wałkujemy na cienki placek.
Nasze ciasto już jest bardzo cieniutko rozwałkowane i wykrajamy kółka średnicy 4-5 cm. I bierzemy każde kółeczko, nakładamy farsz, nie za dużo, nie za mało. Sklejamy rogi. Tutaj możemy tak powydłużać, powyciągać. Ciasto jest elastyczne, więc nic nie będzie pękało, nic nie będzie się rwało. I na palcu zawijamy uszka. I z palca delikatnie ściągamy. I uszko jedno jest gotowe. I robimy tak z pozostałymi. Już część uszek zrobiłam. Resztę zrobię i zamrożę. Będę miała na święta już. Gotuje się już 1,5 godziny. Teraz wyjmujemy wszystkie warzywa. Sprawdzamy jak na smak. Próbujemy. Jeśli jest taka potrzeba, to doprawiamy. U mnie akurat nie ma takiej potrzeby. Teraz najlepiej ten barszcz jest przecedzić. Wzięłam mniejszy garnek, teraz przecedzamy nasz barszcz. Teraz musimy zagotować ponownie. Nasz barszczyk ponownie się zagotował i na koniec dodajemy zakwas buraczany. I mieszamy nasz barszcz. I nasz barszczyk jest już gotowy. Tak przygotowujemy na Wigilię, ale też możemy zrobić go wcześniej. Wlać słoiki, gdy jest jeszcze gorący, odstawić do góry dnem i po ostygnięciu wstawić do lodówki. W ten sposób może stać kilka miesięcy nawet, ale gwarantuję, że szybciej go zjecie. Teraz ugotujemy nasze uszka. Wodę solimy i wrzucamy uszka.
Od momentu wypłynięcia uszek gotujemy dosłownie 2 minuty i nasze uszka już wyjmujemy. Jeśli przepis Wam się podobał, to zostawcie komentarz i lajka. A jak zostawicie subskrypcję, to będziecie na bieżąco z moimi filmami. Smacznego!